Hmm, a może by tak ciacho?
Spróbuj Kinder Paradiso, puszystego biszkoptu przełożonego schłodzonym śmietankowym kremem. Kinder Paradiso, biszkoptowa przekąska prosto z lodówki.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Weź udział w nowej loterii. Kup i zachowaj dowolne Kinder Bueno w promocyjnym opakowaniu. Graj o vouchery na wyjątkowe podróże i na chwile pełne przyjemności. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Prosta decyzja. Epicki wybór. Pepsi Zero. Maksimum smaku, zero cukru.
Twarz. Włosy. Zapach. Ciało. Isana. Więcej niż sobie wyobrażasz. Za mniej niż myślisz.
Syoss. Kiedy twoje włosy tracą blask. Nowa pielęgnacja Syoss Intense Plex. Innowacyjna technologia Plex odbudowuje miliony zerwanych wiązań w twoich włosach, wzmacniając je od środka i na zewnątrz. Dla mocniejszych, zdrowo wyglądających i lśniących włosów. Uwolnij swój blask. Nowa linia Syoss Intense Plex.
Persil. Bez względu na to, jak trudny był mecz, żel Persil zapewnia głęboką czystość prania i higieniczną czystość pralki. Persil. Obietnica głębokiej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko.
Twoje ubrania straciły swoją magię? Perwoll odnawia je. Już tylko po dziesięciu praniach. Nowe?
Nie, wyprane w Perwollu.
Nowy Perwoll Bloom o zachwycającym zapachu do ciemnych ubrań. Wypróbuj teraz.
Każdy z nas potrzebuje poczucia pewności, również w kwestii zdrowia zębów. Elmex ściśle współpracuje ze środowiskiem stomatologicznym w celu zrozumienia potrzeb zdrowotnych naszych zębów. Dzięki skutecznym i konkretnym rozwiązaniom naukowym daje nam pewność, że optymalnie dbamy o ich zdrowie. Wybierz pewność. Wybierz Elmex.
Monte. Razem smakuje najlepiej. Doskonałe połączenie delikatnego mlecznego kremu oraz pysznego kremu z czekolady i orzechów laskowych. Zott Monte. Zawsze tam, gdzie twoja rodzina.
Zostanę tu na całą noc, brudna, do rana wszystko zaschnie.
So what? Somat Excellence pięć w jednym z ekstra mocą usuwa zaschnięte zabrudzenia lepiej niż zwykła kapsułka. Dla perfekcyjnej czystości. Wypróbuj nowe Somat Excellence, numer jeden na zaschnięte zabrudzenia.
No tak, infekcja intymna.
Jak ją wyleczyć?
Są różne środki, ale wyleczenie to za mało. Trzeba jeszcze odbudować florę bakteryjną pochwy. Zastosuj Iladian Direct Plus, który pomaga na dwa sposoby.
Iladian Direct Plus działa na infekcje bakteryjne, grzybicze i mieszane.
A do tego zawiera prebiotyk, który wspiera odbudowę mikroflory.
Iladian Direct Plus nie tylko uderza w infekcje,
ale także zapobiega ich nawrotom. Iladian Direct Plus to jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Stworzyłem cię, abyś czyścił i odświeżał naszą toaletę. Czyścił, odświeżał, spuszczał wodę.
Imponujące.
Prawda?
Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Power Active. Wyjątkowa świeżość przy każdym spłukaniu, aby twoja toaleta była czysta i świeża dwadzieścia cztery na siedem.
Muszę go mieć!
Wypróbuj Bref Power Active.
Żyjąc w ciągłym biegu, skupiona na innych, wiem, jak ważne są te chwile. Chwile, w których jestem sama ze sobą. A codzienna pielęgnacja w łazience to coś więcej niż dbanie o własne ciało. To czas dla mnie. To chwila, w której uczę się kochać siebie. Codziennie. Raz jeszcze.
Musiałam sobie zrobić przerwę od hybrydy. Moje paznokcie były straszne.
Wiesz co, zawsze miałam kruche i słabe paznokcie. Chciałam je wzmocnić.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające w lakierze to więcej niż odżywka. Regenerum nie tylko wzmacnia i odbudowuje paznokcie, ale tworzy na nich tarczę ochronną, zabezpieczając je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum ratuje mnie, kiedy odżywki nie dają rady.
Paznokcie są błyszczące, a to Regenerum trzyma się nawet tydzień.
Regenerum.
Syoss. Kiedy twój kolor włosów traci blask, wypróbuj koloryzację Syoss Intense Plex. Odżywka z innowacyjną technologią Plex chroni i wzmacnia twoje włosy od wewnątrz. Dla metalicznego blasku i intensywności koloru aż do dziesięciu tygodni. Uwolnij swój blask. Nowa koloryzacja Syoss Intense Plex.
Nie zawsze możesz powiedzieć tak, ale kiedy przychodzi ten moment, radość staje się wielka. Pyszna czekolada Kinder z mlecznym nadzieniem kryje wiele smaków w małych batonikach. Kinder Chocolate. Tak mało znaczy tak wiele. Rodzicu, odkrywaj talenty i zainteresowania twojego dziecka z Kinder Chocolate. Do wygrania dziesięć razy piętnaście tysięcy złotych na rozwijanie zainteresowań twojego dziecka i tysiąc kart podarunkowych. Więcej na kinder chocolate kropka p l.
Halo? Oto poranne studio Polsatu. To tutaj zaczynamy z wami dzień. Jak widzicie, jesteśmy zawsze w dobrym nastroju i w dobrym towarzystwie. Chcemy wam dać pozytywną energię na cały dzień i rozmawiać o ważnych tematach. Czasem zaskoczymy. A to wszystko na żywo. Halo tu Polsat! Zaczynamy! W nowym programie Halo tu Polsat. Od piątku do niedzieli o ósmej.
Jesienią w Polsacie.
Zamierzam porzucić stan kapłański.
Zajebiście!
Zgrzeszyliście?
Uczynkiem jeszcze nie.
Ja tam bym nie czekał.
Należy się ze mnie kawał ciacha.
Ja ci nawet mogę powiedzieć, jaki piernik.
Poprowadzi pani program kulinarny.
Ja będę gwiazdą ekranu! <laughs> Czy ty gapisz?
Mam z nią romans. Masz romans z Brygitą?
No to jesteśmy skończeni. Teściowie. Nowy sezon. W niedzielę, zaraz po Tańcu z Gwiazdami.
Na program zaprasza sponsor. Producent Żywiec Zdrój Minerals Plus z magnezem.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku na wątrobę i niestrawność Raphacholin C. Sponsorem programu jest producent leku Diosminex Max na ból nóg, obrzęki i żylaki.
No ja mam